Pogralibyśmy jeszcze, dobra. U, Sonią jesteśmy i walczymy. O kurde, no. Uuu, takie ciosy umiem, nawet nie wiedziałem. Kurwa, ten to jest w ogóle gość. Ale mu zrobiła Sonya.
My foot to your ass.
No nie wierzę, naprawdę? Ej, ja blok dałem przecież. Fuck. Z ziemi wyszedł.
K T F O.
Ale mu zrobi teraz, patrzcie, co nam mu zrobi. Uuu, no ale chyba mu się kręgosłup... O fuck, co ona ma w ogóle za linkę? No i kręgi połamane, kurde, wszystko. Dobra, Sonią to trzeba nogami bić, bo ona jest postacią nożną tak zwaną. Tak zawsze było i tak, kurde, jest i będzie. No i kurde, Sonya Blade zwycięża.
Spoiler alert, you lose.
Tak musiało być. Uuu. Ona ma tego, to podbicie ma, kurde, z nogi. O fuck, właśnie chciałem mu kurwa to samo zrobić. No nie wierzę, że on to wygra. A Boże, dobra. No nic, to teraz będzie prostszy za drugim razem. Szyszka już wytrzeźwiała, mówicie?
Don't know when to quit, do you?
O, jest szyszka, się ma szyszka. A, za szybko to rzucam. Dobra. Uhuhuhu. Dobra, teraz chyba na easy poziom weszliśmy, bo on nic nie robi, ten
You're not understanding me.
Skorpion. Czy my będziemy znów musieli z czterema walczyć? Dobra, jest, kurde, weszło. Łagodny dwa K zasubskrybował. Dzięki, łagodny za suba. Dziękuję za subskrypcję kanału. No nie wierzę, biję go, kurde.
No. Kurwa. No nie, no nie wierzę, że mnie tak z góry jebnął. A ja na bloku stałem. No i przegram to znów, kurde. Jest! Ach, udało się jednak. Dobra, już myślałem, że będzie, kurde, osiągasz poziom dziewiąty, cokolwiek to znaczy. Mocny głównie w gębie, kurde. No ale co, teraz będę musiał z drugim walczyć. Ale mu zrobił. Jeb go w głowę. I to było dwadzieścia lat temu, tak? To się działo. Masakra. On się podniósł.
Quan Chi, you've lost.
A delay displayed.
Quan Chi, przegrałeś.
The inevitable still beckons.
Johnny!
What? Ale to było dwadzieścia lat temu. To co, on zginął czy nie? I co się z nim stanie? Patrzcie, robi się jego klon. Czyli tak on ich kopiuje. Ona to musi zatrzymać.
You won't be dead for long.
Długo martwy nie będziesz. Dobra, on tam teraz musi tego Jaxa, tak? Pokonać, czy kto to jest?
This will not happen.
No nie wierzę w to. Ten Jax już jest, kurde, na poziomie trudności normalnym. Uuu. Ale mi zrobił.
No kurwa, no nie wierzę. Ach, i mnie zabił. Masakra, koleś ma kurde jeża na ramionach i co, myśli, że jest gość? Nie rozumiem mechaniki tej gry, wiecie, kompletnie. O co w tym chodzi? Kurwa, i z góry mnie uderzył. Dobra, przegramy, to będzie prostszy. Niektórzy są prości, wiecie? A niektórzy są nieprości. No i mnie pokonał. Ktoś tam, kurde, wyłazi, powiem wam, z tego, tego, z tego bajorka.
This will not happen.
Kurwa, i to ma być prostszy przeciwnik, bo nie widzę tego. No. Zajebiście. Powiem wam, średnio prostszy się zrobił. Jebany, no nie mogę po prostu z nimi. Wkurwia mnie ta gra strasznie. Dobrze, że w to przejdę tą kampanię. Fajna jest kampania, bo ja lubię tą historię, mi się to ona podoba. Oni to biją się, świat ratują i tak dalej. Ale jakbym miał w to grać normalnie na multi, to bym chyba się kurde poskładał. Z zdenerwowania.
I get mad, then even.
Jeb go. Ja pierdolę. No nie mogę po prostu.
No co jest? Jestem. Nadal gra A S.
No pisałem ci.
No dobra, no ale co z Nozirem? Połkowałeś go?
Nie, nie połkowałem go jeszcze, wiesz. No nie wiem, no wywołałem go na tym i ten... Przeniosłem go na kanał, myślałem, że się udostępni.
Ile czasu jest połączone?
This will not happen.
Jedną godzinę, dwadzieścia dwie minuty.
Powiedz mi, Goniu, jak, na czym polega ta w ogóle ta gra? To polega na tym, że jeden se blokuje i czeka na moment i wtedy robi combo takie, że go zabija jednym ciosem, tak?
Nie! Stary, to polega na tym, że... Nie.
To jest...
Nie, to polega na tym, stary, że robisz kombosy i kontry na kombosy i kontry na kontry na kombosy i próbujesz z powietrza, próbujesz z ziemi.
Czyli muszę znać swoje kombosy, muszę znać ich kombosy i wtedy jestem koksem, tak?
Tak.
I umiem Flamiego na przykład pokonać, tak?
Tak. Tak.
Zjebana gra.
Zjebana gra. No na boty to stary, ty nie musisz znać kombosów ich, tylko musisz swoje umieć, bo jak wrzucisz jednym combo możesz zadać tam chyba trzydzieści albo czterdzieści procent damage'a. H P znaczy. To właśnie stary, dwa kopniaki to nie jest kombo.
Dobra, wygrałem raz. No, tu dla mnie jest już. Co nią tak trzymam, bo nie rozumiem tego. A jak wytłumaczysz, stary, że ludzie potrafią zionąć ogniem tutaj? Co? Goniu.
K T F O.
No jebany. O, zajebiście. Może mi się go uda zabić jakoś. Mi się podoba te X-ray, bo to wystarczy dwa przyciski nacisnąć i coś samo robi, wiesz, Goniu? O jest, udało mi się go pokonać w końcu. Jeszcze jedna walka.
I'm sorry, Jax.
Czy mnie bardziej denerwuje? Nie no, Arma jest bardziej denerwująca, bo Arma jest zbugowana. Jakby to było zbugowane, to by wtedy było jak Arma.
I'll get you out of here. You'll be fine.
No dobra.
Blood's supposed to be on the inside.
Raiden!
I must reverse his spell. Ata, Rameleko, Esaltika, Bar Ventika. Ata, Ramalego,
It's working!
To działa.
Essensota, Bar Penta.
You cannot save him.
Musimy walczyć z tym typem.
Your weak Thunder God, Johnny Cage, is mine.
No, he's mine.
Halo, halo.
Save him!
Halo, kto to?
I've got this son of a bitch.
Mazir.
Ty kurde, grasz z nami czy nie grasz?
No gram.
To czemu się nie odzywasz, powiedz mi?
Bo grałem w C S a.
Ale od dwóch dni.
Jak od dwóch dni? Wczoraj się nie odzywałem.
No nie było cię wczoraj na treningu, kurde, naszym.
No mówiłem, że mnie nie będzie po chłopacy.
Czemu cię nie miało nie być?
Bo miałem pożegnanie.
Czego, kurwa, pożegnanie? Chyba z teamem naszym.
Imprezę pożegnalną.
Czyli jesteś dziś o siedemnastej gramy, tak?
Mhm.
A gdzie będą ten oto Muminkę, król i kurde, i to Pietrzyk Goniu?
Co?
No pytam Gonia, kiedy będą ten, bo jakiś by trzeba było jeszcze coś pograć, nie dziś?
As you were.
Goniu się wymutował.
Przed... Aha, no to kurde.
This ordeal will end soon.
A Klazik to Klazik będzie kurde w rezerwie. Mamy dobrą rezerwę.
You will bow.
Chociaż to może się może dzisiaj skończyć. Trzy mecze gramy, wiesz o tym, Mazir.
Tam obojętne i to.
Tak? No a skąd ja mam wiedzieć, czy ty nie będziesz znów świętował czegoś? Co za lesz, ta Sonia to jest kurde, patrzcie jakie kombo.
Nie, nie no, sorry, gimba skończyłem, ale wiesz jak to jest.
Świętowanie gimbazy, kurde. Patrzcie, co się teraz stało.
That wasn't even close to what you deserve.
Sonia ma opryskaną twarz, kurde, juchą. No dobra, John Cage został uratowany.
Sonya Blade, the link with Quan Chi is not completely severed.
Not a problem.
Ale mu kurde wziął, porobi, porobiła go, znaczy.
Są.
Słucham. O, jest Goniu, jest Mazir, widzisz?
Jest Mazir, no to ja jeszcze Krzyśka wrzucam, a ty będziesz grał w tego.
Kurwa, X miałem kliknąć.
Mazir, o co chodzi, powiedz mi? Gdzie ty byłeś?
On miał zakończenie gimnazjum.
Halo, jestem.
Tak?
No.
Co ona mu zrobi?
O tej...
Jajca mu urwie?
Teraz? Świetnie się kończy gimnazjum?
Co?
Nie kończy się gimnazjum w kwietniu.
<laughs>
O co chodzi?
To, to, to starsze gimnazjum.
Jest starsze gimnazjum.
Po liceum.
Pokonani.
No to już to liceum się kończy w kwietniu? Było matura?
No, no maturę przecież ma za tydzień.
Co wy gadacie? Oni wrócili?
Tak?
No.
Naprawdę to tak działa?
No.
No.
Tak. Ja się jeszcze Java nie uczyłem.
Ale to jest dwadzieścia... Czekaj, Goniu, bo to się dwadzieścia lat temu działo, czy to się teraz działo?
Goniu też tak miał przecież.
Tak, bo przecież ja miałem strasznie długie wakacje.
Kurde, niech ktoś na czacie napisze.
No tak, no bo i to to za mało.
The others are restored to the living. By coupling Quan Chi's dark magics to my own, I was able to restore their souls.
I co, teraz wszyscy żyją? Ale to przecież było napisane, że dwadzieścia lat temu, albo mi się zdawało.
Is he gonna make it?
W ogóle jak mogłeś we mnie zwątpić, że cię zostawię?
Haven't I told you?
Normalnie, kurde, nie było cię, mówię, to chyba nas olał.
Ale mówiłem, że mnie nie będzie.
You scared the shit out of me.
Ale co ja tam pamiętam?
No, tak nie słuchasz, nie?
No.
Nie
He's gone? How did he...
We gotta go after him.
He can wait. Right now, we need to get you and the others back to Earthrealm.
I co, wszyscy żyją już teraz?
Why is it taking so long?
Uchodźcy, oni chcą kurde do Chinatown.
Name? Rayen A two K E Ray. Thanks. All right.
You seem to know this Kano intimately.
Not the word I'd use, but yes. I chased him for years until he escaped to Outworld after Shinnok's invasion.
Maziro.
Halo?
Why would he return now?
Kim ty grasz? Powiedz mi.
All that matters is he's
Czekajcie, bo ja tu mam fabułę. Weźcie ten, Goniu, możesz przerzucić na drugi ten?
A, Jezu.
Bo my już Kano, stary, musimy pokonać.
caught.
Boże, to jest on.
Gotcha.
A to jest ten handlarz bronią.
Are you lost?
Hello, love. Been a while.
No powiem wam, że to kurde maskowanie mu nie wyszło chyba.
Not long enough. This is General Blade. I need M Ps to my location immediately.
Oh, let's keep this between friends. A trade. Info for freedom.
I don't negotiate with scumbags.
Well then, if Mother won't play nice, maybe Daughter will.
O kurde.
If you...
No, co tam, jogurt? No gram w Mortala właśnie, ale to wpadaj. No dobra, no. Ale kto, tylko na domofon dzwoń, nie? Żeby... No stary, taki... Czekaj, bo nie mogę powiedzieć, bo mam live'a. No to czekaj, wiesz co? Zmutuję się. Tu, tu. Dobra. No, no. Tylko dzwoń, no. Dobra, moi drodzy. Jogurt zaraz będzie dzwonił.
I swear to God, I'll kill you.
Dobra. O to kur... Co on ma takie toczące się... Czekajcie sekundę.
No, czekaj, bo ja tu w Mortala gram.
Graj, graj.
Gram w Mortala i kurde przygoda.
Pauza. Pauza wyłączona.
Nie, kurwa. No nie, bo mnie zajebie teraz. Fuck, no i zabił mnie przez ciebie.
No tak.
No mam dwa O B S-y, a co, co jest zgrane teraz, powiedz mi.
Dobra.
Kurwa.
Chyba mogłem pada przynieść.
Mogłeś pada, mogliśmy stary razem grać w Mortala.
Nie.
A ty umiesz to grać, stary?
Nie.
Przecież ty nawet nie masz takiej gry, stary, jak Mortal Kombat.
Ja te przyciski wszystkie naciskam.
Ja oglądałem, stary, recenzję iron kropka E U i dlatego uważam.
Ja też.
Wiesz, wiesz jak ja robię w tej grze?
Kampania na cztery godziny najgorsza.
Najpierw przegrywam, a później oni się robią prostsi.
Tak.
No. Co, powiedz mi, co ty chcesz tu u mnie poglądać sobie? No idź do lodówki.
I swear to God.
Chcesz taką samą jak ja?
No właśnie tak. Dokładnie tak samo.
Nie wiem, czy taką samą.
Ale taką samą myślałem. Identyczną.
Ale ich jest więcej różnych rodzajów podobnych bardzo, tylko się numerkami pojedynczymi różnią.
Jest.
Co?
Czyżby to było przygotowanie dla kolegi na wieczór?
To jest... Przecież to jest kurwa rum i to jeszcze z Filipin, a ty mi chcesz, stary, bym go w życiu tobie nie dał.
Mmm. Zajebiste. Biorę.
Dajesz leszcza, kurde.
Dobra, przekonałem. Na to jest napisane dziesięć lat gwarancji.
No pain, no gain.
A na twoje jest ile?
Dwa. To mi to
dziesięć lat gwarancji na inwerter, a nie na...
O, ale ty wiesz, że kurde nie możesz chłopaka do siebie zaprosić, jak my turniej gramy dzisiaj.
A na
Że stary cię tam pod stołem nie miział, jak kurde grać będziemy.
Wiem, że nie mogę.
Ciekawko. My idziemy trenować, stary, a ty jak zwykle kurde graj sobie w Mortal Kombat.
Czemu ona jakiś taki ten... Jak trenować? No to dobra, no zaraz skończę tą walkę, skończę ten, ten moment gry, bo on się chapter pięć stary skończę i... Jebaniec. Patrzcie, jakiego teraz pocisnę. Cheaterze jebany. I co ty na to, kurde?
Pups.
Calculated, dobre rokowania, stary. Odblokowałem osiągnięcie.
No, I'm not done with you.
Ale brudne.
Ale jak się błyszczy fajnie.
Spocone.
Patrz, to jest Kano. Ja nie rozumiem, oni są tacy wojownicy, nie? Ale nie potrafią zabić na śmierć.
No.
Fatality? Robią fatality w cutscenkach, czy nie?
Puszczaj mnie.
Sonya, ease up.
Sonia.
Robią fatality w cutscenkach, czy nie?
Trochę robią fatality.
No.
No robią, nie, tu się nie da, fat... Znaczy chyba się da takie, ale nie takie, że ktoś stoi i se klikasz, tylko byś musiał coś chyba na koniec przyjebać, jakieś super ciosy.
Sam wkładasz, czy tak?
Sonya, we need that info.
Nie, nie, firma.
No właśnie, stary, w ogóle zero różnicy, nie?
Sonya, don't make this another thing you'll regret.
dziewięćdziesiąt złotych. Za to, że mówię, dwadzieścia osiem procent dwadzieścia trzy. Jak masz usługę wycelowania.
No oni kładą.
No.
Oni kładą ten.
Nie, nie to jest.
No jasne, że się z nim nie daj firmie, niech ci zrobi. Najlepiej taka, co to wiesz, kupujesz od nich te panele, nie?
No, no.
The Kuatan jungle. With at least two divisions of Tarkatans.
Rozdział szósty, moi drodzy, rozdział szósty.
Rozdział szósty. Runda druga.
Dobra. To co, kończymy na rozdziale szóstym?
Nie, graj dalej.
No nie mogę, bo muszę zgrać trening, tak, Goniu? Gdzie Goniu, kurde? Gdzie oni zniknęli? Dobra, moi drodzy, to kończymy na rozdziale szóstym na razie. Menu główne, ale ja to będę miał później tą scenkę powtórzoną, czy nie?
Ten sok łamie niż rok?
Chyba tak.
Ten sok.
Potwierdź. Dobra, moi drodzy, rozdział szósty. No w tym momencie...
Spoko jest, nie?
Tak, tak, ten jest dobry sok, no.
To jest tu
I umyty.